Jest to szkoła Chi-ryu-aiki-jitsu, tak się nazywa. Twórcą tej szkoły jest Belg polskiego pochodzenia, Johnny Bernaszewicz. Oczywiście główna siedziba, inaczej Honbo Dojo, główna siedziba, główne dojo jest w Belgii, w miejscowości Hechtel Eksel. Shihan Bernaszewicz stworzył system samoobrony. Jest to nic innego jak wycinek elementów szkół, czterech szkół, takich jak elementy karate, elementy judo, elementy jiu-jitsu. Oczywiście mówimy o jiu-jitsu tradycyjnym, bo jest też również jiu-jitsu sportowe, to nie ma nic wspólnego w tym przypadku z naszą szkołą Aikijitsu, i elementy aikido. I z tych jakby czterech szkół, z tych czterech stylów walki, mistrz z Belgii wybrał jego zdaniem najbardziej może skuteczne, może najbardziej popularne techniki i wprowadził do swojej szkoły, którą nazwał Chi-ryu-aiki-jitsu. Ona jednak jest skomplikowana troszeczkę ta szkoła, ponieważ tutaj, jak wcześniej zademonstrowałem właśnie na swoim uczniu, Dawidzie Zawadzie, który jest aktualnym mistrzem Europy w białej broni, jednym z szkół, czyli Okinawa Kobudo, bo w tej naszej szkole Aikijitsu są jakby trzy szkoły. Jedna szkoła to jest szermierka japońskim mieczem, jest to Jaido, mieczem oczywiście katana, tak się nazywa ten miecz japoński. Natomiast drugą szkołą jest Kobudo. Kobudo, czyli biała broń wywodząca się z Okinawy, z małej wyspy japońskiej. I tu mamy elementów białej broni 18 rodzajów. Te pierwsze podstawowe elementy to są właśnie tonfa, sai i bo. Sai to jest trójząb, Inaczej może sztylet okinawski, bo to jest długi kij, czyli to, co teraz Dawid demonstruje, to jest bo, no może tak troszkę sobie, to jest bo, długi kij. Natomiast tonfa to jest nic innego jak uchwyt. Uchwyt, który trzymamy w przegubie dłoni i połączony dłuższym ramieniem czy dłuższym drzewcem. Ze zmianą oczywiście pozycji. Proszę bardzo.
Jeśli chodzi o zeszły rok, no to rzeczywiście był bardzo dobry dla mnie i no jest tak, że z roku na rok coś się dzieje. Jest więcej tych zawodów, oczywiście zawodów, w których my bierzemy udział. Mam też taką odpowiedzialność na sobie, że muszę jakby tu poprzecierać szlaki też, bo zależy nam na tym, żeby wielu od nas tutaj z AKS-u startowało też i się rozwijało, a jestem jakby to <laughs> mięso armatnie, można tak to określić. Także no, cieszę się bardzo z tych sukcesów i rozwijamy się dalej. Jeśli chodzi o kata tradycyjne w tej konkurencji, no to łatwo nie było, bo konkuruję zawsze z takim Damianem Godyniem, no, też znamy się, bardzo w porządku jest. No i z nim zawsze tam <laughs> jest jakaś taka większa konkurencja, dlatego było mi trochę ciężko. Natomiast jeśli chodzi o kategorię freestyle Kobudo, no to tam miałem rzeczywiście, no tam mi poszło wręcz idealnie. Nie miałem po prostu jakby tutaj konkurenta takiego, który mógłby mi zagrozić w jakiś sposób. To właśnie przez tatę polubiłem, bo tutaj właśnie tacie zawdzięczam dużo, bo jak byłem małym chłopcem, to jak to dziecko, interesowała mnie zabawa, trzeba było mnie w jakiś sposób zainteresować. I tata mnie zainteresował poprzez właśnie dziedziną sztuki walki, poprzez oglądanie jakichś bajek z Jackie Chanem, takie różne, wie pan o co chodzi. No, potem miałem, znaczy przyszedł taki czas w moim dorastaniu, że między 12 a bodajże 14 rokiem życia interesowałem się siatkówką bardzo, piłką nożną, Cristiano Ronaldo, Messi, wiadomo o co chodzi. To bardzo mnie to interesowało, ale potem stwierdziłem, że to nie dla mnie, bo miałem kontuzję w gimnazjum też i skończyła się ta przygoda. Stwierdziłem, że jednak sztuka walki jest, no interesuje mnie, bo to coś innego, coś bardziej ciekawego. I właśnie przez tatę się zaczęło, nie? Tak, powiem szczerze, no mam po prostu najlepszego tatę na świecie i tutaj nie kłamę czy coś, ale mówię prawdę. Jeśli chodzi o relacje na macie, no to mamy świetne relacje. To samo w domu. Tylko to zaznaczam, u nas na AKS-ie każdy się liczy. Nie to, że ja jestem synem, czy ktoś jest najbliższym uczniem taty, tylko Patrzymy na wszystkich, chcemy każdemu pomóc, każdego nauczyć tej techniki, czy żeby się umiał obronić, bo wie pan, jakie są dzisiaj czasy.
Czy można trenować w różnym wieku i czy w starszym wieku też można? Tak, można, nawet jest wskazane. Dlaczego? Ponieważ inny trening jest dla dzieci, inny trening jest dla nastolatków i młodzieży, a inny trening jest dla starszych ludzi. Czyli, no co, dla starszych ludzi jest samoobrona. Dla powiedzmy nastolatków i młodzieży możemy spokojnie również w tej szkole robić i prowadzić zajęcia pod względem sportowym, czyli zawodów sportowych i również treningów sportowych. Natomiast dla dzieci to przede wszystkim gry i zabawy na podstawie powiedzmy z białą bronią, ale oczywiście nie metalową, ostrą, czyli katany nie wchodzą w grę, nie wchodzą sztylety okinawskie, ale na przykład kije jak najbardziej są bezpieczne i na przykład mamy taką jeszcze bardzo fajną broń, nazywa się to Yaris, to są takie dwie pałki. Możemy tą jedną pałką trenować, możemy tą dwoma pałkami. Inaczej Yaris, a inaczej popularna ta szkoła, jeżeli chodzi o te dwa kije, to jest filipińska szkoła, nazywa się Kalaki. I my również te dwie pałki mamy w naszej szkole. Treningi się odbywają przeważnie dwa razy w tygodniu. Jest to sobota i niedziela. W sobotę mamy trening od godziny 13 do godziny 16, a nawet do 15. To zależy, jaka grupa przyjdzie osób do sali treningowej, czyli dojo. Czyli w sobotę mamy od godziny 13 do, załóżmy, 15, 16. W niedzielę mamy od godziny 9 rano do 12. Ale jeżeli na przykład ktoś chce trenować więcej, mówi trenerze, ale to dla mnie za mało dwa razy w tygodniu, ja bym chciał więcej, bo mi się to podoba i chcę pracować. Proszę bardzo.